W tym filmie podzielę się z Wami posąg króla Chufu. Cześć wszystkim, jeśli jesteś to nowy, mam na imię Islam, jestem egipskim prawowitym przewodnikiem turystycznym w Egipcie z ponad 5-letnim doświadczeniem i założycielem biura podróży S-Lamar Travel. W tym filmie podzielę się z Wami posąg króla Chufu. Zaczynajmy. Król Chufu jest drugim królem czwartej dynastii i jest właścicielem Wielkiej Piramidy w Gizie. Posąg króla Chufu został znaleziony w mieście Abydos na południu Egiptu i jest zrobiony z kości słoniowej. Znaleziono rozbity posąg bez głowy i Petra archeolog nakazał robotnikom szukać głowę, aż ją odnaleźli po 2 tygodniach ciężkiej pracy. Ten posąg należy do 26 dynastii i jest jedynym posągiem, który znaleziono dla króla Chufu. Jeśli podoba Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i podziel się swoją opinią w komentarzu oraz kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. I widzimy się już w kolejnym odcinku i do zobaczenia.